Siema widzowie, trochę nas nie było, ale wracamy do was z nowym odcinkiem. Dzisiaj trochę poulepszamy, potwieramy, poprzerabiamy, a nawet pomieszamy itemki, no i pokażę wam ciekawy sposób na zarobek. Żeby nie tracić czasu, zapraszam do odcinka. Jak widzicie na pierwszym klipie, to S M dwa szukał pomocy przy evencie Gorączka Metin, więc poszedłem z Hitsu pomóc. Liczyliśmy, że będzie do zbicia na Merka, bo na smoka się jeszcze nie porywamy. Oczywiście jakieś dropy z wróżki i gienka oddajemy koledze w podziękowaniu za informację. Ogólnie event jest spoko, ale dla wyższolevelowych graczy, szczególnie tych, co nie mają problemu z ubiciem smoka, bo to darmowe skrzynie bossów. Ze szkad liczyłem na pierścionek teleportacji, no ale niestety. W międzyczasie pojawił się jeszcze event nagonka na potwory, gdzie można było zdobyć jajo Bashido. Pet fajny i warty uwagi, statystykami podobny do Razadora. Razem z Hitsu wzięliśmy udział tylko w końcówce eventu, ale tak jakieś jajka nam się udało wydropić. Najwięcej bossów udało nam się zbić na wężowym polu i pustyni, bo mniej więcej znaliśmy respy. Pamiętam jak kiedyś, jak mieliśmy dziewięćdziesiąte levele, to strasznie tryhardowaliśmy w tym evencie, który jeszcze wtedy trwał kilka dni, bo taki pet to był luksus. Teraz bardziej dla zabawy braliśmy udział, ale nie narzekałbym, jakby wyleciał jakiś typ szósty. Jednak jak widzicie, tym razem gra nie oddaje.
Jak biegaliśmy sobie na hydrę, to podnosiliśmy wszystkie pancerze, bo jak już wiecie, lubimy je sobie poprzerabiać. Tym razem trafiło na pancerz na ninja, bo miałem nadzieję, że jak coś wejdzie, to pomieszam go z miankami z prezentów świątecznych. Bo mój pancerz dość średni i przydałoby mi się coś znacznie lepszego. Standardowo lecimy z plus piątek, których udało nam się zebrać dwadzieścia sześć sztuk. Takiego wyniku się nie spodziewaliśmy, więc było to miłe zaskoczenie, że w końcu gra oddała. Zaczynamy miksować i już po pierwszej zmiance nie opłacało się dalej mieszać. Mnie bony nie satysfakcjonowały, ale uznałem, że ktoś może będzie chciał taką kupić. Wybonowałem kolejny pancerz i ta sama sytuacja. Lepiej sprzedać, w końcu był jeszcze jeden pancerz w zapasie. No i ostatni już pancerz. Ja szukałem czegoś, co byłoby warte wbicia pancerza na plus osiem albo dziewięć, bo mojego pancerza szkoda było mi ulepszać. Głównie zależało mi na ogniu, H P, procencie do P Z albo wartości. Jak na złość wchodziły takie bony, tylko nie maksy. W moim pancerzu mam tylko piętnaście ogień i piętnaście wiatr i brakuje mi P Z na hydrę. No i skończyło się na tym, że mamy trzy pancerze pod ogień na sel, także widzu, jeśli któryś by cię zainteresował, to pisz w komentarzu albo na poczcie w grze. Po maratonie chodzenia na meley i hydrę postanowiłem trochę nadrobić odpał, który przy tych dungeonach idzie dość szybko, albo bardziej szedł dość szybko, bo po ostatnich zmianach na hydrze dłonie kryta i szycia nie będą już tak topnieć wyku. Do tego przydadzą mi się też Z B S-y, bo sporo ich poszło przy ulepszeniu łuku. Tutaj podsumowanie dropu z tysiąca blasków, ale nie sugerujcie się ilością, bo miałem na postaci pozostałości z ostatniego otwierania i chciałem, żeby ładnie mi się wszystko postakowało. I tutaj zaczynamy już naszą przygodę z ulepszaniem kolejnej broni Zodiaku. Skoro łuki zrobiliśmy już na plus dziewięć, to przyszła pora na sztylety. Dlatego skupujemy czerwone pudła Zodiaku po wonie, co na tamte czasy było super ceną, bo chodziły nawet do półtora wona. Kolejny ważny ulepszacz, dwutlenek tytanu, trzydzieści trzy K K za sztukę, to też przyzwoita cena.
No i agaty. Księżycowe kamienie mieliśmy swoje z Tamboli i skupowaliśmy je w międzyczasie, jak ktoś tanio za nie wołał. No i zaczynamy. Jeśli się zastanawiacie, skąd podręczniki, to skupowaliśmy przez długi czas, jak tylko ktoś je tanio sprzedawał. A jako że ostatnio było bardzo dużo eventów rybackich, to udawało nam się je kupować po wonie. Ja pierwszy zacząłem ulepszać swoje sztylety i przejąłem taktykę na podręczniki Kowala, bo jak pamiętacie ze wcześniejszych odcinków, magiczne kamienie bardzo mi oddają. Nie będę zanudzał tym paleniem, więc zostawię was z muzyczką, a ja to przyspieszę. W międzyczasie zabrakło mi dwutlenków, więc szybko dokupiłem, ale widząc, ile pudeł mi zostało, to wiedziałem, że to dopiero początek kucia i wydawania wonów na pudła i inne ulepy. A tu niespodziewanie wbiły na dziewięć. Nie cieszyłem się zbytnio, bo wiedziałem, że teraz pora na sztylety mojej współgraczki. A musicie coś wiedzieć. Gram już ze sobą kupę czasu i schemat ulepszania zawsze wygląda tak samo. Ja ulepszam coś pierwszy, wchodzi mi w miarę szybko i potem jak ona ulepsza, to ciężko jest jej wbić ten item na plus pięć. Nie wiem, czy ona jest jakaś przeklęta, czy ma takiego pecha, ale gra jej prawie nigdy nie oddaje. Zawsze musi tyrać na te itemy. Mocno wam to przyspieszę, bo paliło jej masakrycznie.
W końcu jak skończyły się jej praktycznie wszystkie ulepy, Z B S i podręczniki, to zabrałem jej te sztylety i próbowałem je wbić tym, co zostało mi z ulepszania. Ale te przeklęte zodiaki były tak oporne, że zaczęliśmy je ulepszać już bez nagrywania, bo byliśmy tak stiltowani, że zastanawialiśmy się, czy nie kupić już gotowych plus dziewiątek, ale Hitsu już za dużo kasy w nie włożyła i byłoby to nieopłacalne. Przy całym tym ulepszaniu dochodziliśmy powoli do wniosku, że jest to ostatnia broń zodiaku, jaką ulepszamy. Ale już po ochłonięciu przemyśleliśmy sprawę i ostatnią bronią, jaką będziemy robić, będzie kolejny łuk do szarfy. A to na razie odległe plany. Po ciężkiej batalii w końcu się udało. Oczywiście to ja ulepszyłem je na plus dziewięć, jak każdą naszą broń zodiaku, bo jak mówiłem, Hitsu jest jakaś przeklęta.
Na początku wspomniałem o ciekawym sposobie na zarobek, na który wpadłem przy okazji podbijania levela naszemu buffowi. Od razu mówię, że nie jest to mój autorski pomysł, bo zainspirował mnie filmik, który widziałem już dawno temu na tureckim YouTubie. Filmik przedstawiał alternatywny sposób ekspienia postaci od dziewięćdziesiątego piątego levela. Sposób ten zakładał założenie postaci jak najwięcej odporności na wiatr i ubranie postaci tak, żeby biła tak mało, żeby nie była w stanie zbić księcia Ochao, ale zbijała obstawę, którą on respi. W całej świątyni jest czterech księci Ochao, których musimy zlurować w jedno miejsce. Jak coś, mapka z respami jest na wiki. Wygląda tak jak ekspienie na wróżkach, tylko w tym przypadku exp nie leciał jakoś kosmicznie, może dlatego, że miałem dość duży level. Zarobek polega tu na dropieniu mitri i szarych barwników, które w ostatnim czasie poszły mocno w górę. Są tylko dwa problemy. Potrzebne są autołowy i co gorsza pet, który podnosi nam przedmioty. Dlatego bardziej bym potraktował ten sposób jako ciekawostkę niż zarobek. Ja sam bawiłem się w to tylko trzy dni, bo na tyle był darmowy pet Zisu, który podnosił przedmioty. Nie były to jednak całe trzy dni, bo w tym czasie były u mnie problemy z dostawą prądu, więc masę razy wywalało mi szamana. Jednak uważam, że drop i tak prezentował się całkiem przyjemnie. Już na sam koniec zostawiam opening szczeniaków. A Ciebie, widzu, zachęcam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę i komentarza, żeby było co poczytać.